Proszę Państwa, w takim krótkim, podsumowującym wywiadem po zakończeniu jesieni jest architekt tego sukcesu Ireneusz Zarczuk. Panie Irku, dzięki tym ludziom, którym tyle Pan dał radości, ciśnie mi się jedno słowo. Dziękujemy w imieniu kibiców za kapitalną rundę jesienną. Jak to się robi, że stworzył Pan takiego potwora, który tutaj rozbijał kolejnych rywali?
Bardzo dziękuję tutaj za te słowa podziękowania. Ja również chciałbym w imieniu drużyny podziękować wszystkim kibicom, którzy wspierali nas przez te 17 spotkań w walce o ligowe punkty i meczu pucharowym. To był nasz 12. zawodnik. To jest po części też tajemnica naszego sukcesu, ci wspaniali kibice.
No właśnie, panie trenerze, jakby pan przed rozpoczęciem rundy tak mógł sobie wyobrazić, jaką lokatę zajmiemy, to która by pozycja pana satysfakcjonowała? No zobaczymy przez skromność, co pan odpowie.
Z grzeczności <laughs> powiem, że nie pierwsze, <laughs> ale oczywiście jeżeli ktoś by pomyślał, ktoś by przewidział to, że jesteśmy tutaj w stanie być liderem po rundzie jesiennej, to pewnie tyle osób, ile by to powiedziało, postukałoby się po głowie. We wszystkich jakichś przewidywaniach przedsezonowych bardziej wskazywano nas jako jednego ze spadkowiczów, a tu taka niespodzianka, ale chciałem tu podkreślić, że to tej drużynie tu się nic nie udało. To nie jest tak, że to jest dzieło przypadku, to jest efekt ciężkiej pracy, ale chciałem podkreślić nie tylko nas, sztabu tutaj szkoleniowego, zawodników, ale całego klubu, z panem prezesem na czele, z panem burmistrzem, z Danielem Misiem, bo to wszystko, co się tutaj dzieje pozytywnego, nakręca nas bardzo pozytywnie i cieszymy się z tego. A tak jak mówiłem, kibice dają nam strasznego kopa i to widać na każdym treningu.
No właśnie, teraz taki pozytywny ból głowy, teraz będzie czas pewnie na chwilę zabawy, ale za kilka dni trzeba będzie usiąść z zarządem wspólnie, pomyśleć, no i co z tym fantem, panie trenerze, dalej zrobić? O co my gramy na wiosnę?
Gramy o pierwsze miejsce, oczywiście. Tutaj nie ulega wątpliwości. Staramy się to podejść do tego po sportowemu. No nie powiem, że te pytania się nie pojawiają.
w różnych rozmowach i ja odpowiadam zawsze to samo. No, my jesteśmy ludźmi sportu i walczymy o jak najwyższe cele. Jeżeli tylko zdarzy się taka możliwość, to będziemy chcieli o to miejsce na podium powalczyć.
No właśnie, pan pewnie w swojej głowie już sobie wizualizuje tą rundę wiosenną. Czy będą jeszcze jakieś potrzebne wzmocnienia? Czy pan już z tymi ludźmi, z którymi osiągnął pan to wystarczy? Czy jednak pan myśli, żeby ten zespół jeszcze jakoś na wiosnę wzmocnić?
Myślę, że na to przyjdzie czas. Na razie trzeba się bardzo tak mocno cieszyć z tego wyniku, który osiągnęliśmy. Mówię jeszcze raz, podkreślę, wspólnie jako cały klub, bo to jest tutaj zasługa nas wszystkich, a na podsumowania, na jakieś plany przyjdzie czas. A tak jak mówię, no dzisiaj jest czas na radość, bo tutaj mimo tego bardzo trudnego terenu dzisiaj naprawdę było fajne widowisko, stworzyliśmy je wspólnie z drużyną Cisowianki. A ten punkt chciałbym zadedykować tym wszystkim ludziom, którzy dzisiaj od świtu pracowali nad tym, żeby to boisko nadawało się do użytku.
Dziękuję, panie trenerze, raz jeszcze nie zatrzymuję, bo tam podopieczni czekają do pamiątkowego zdjęcia. Moim państwa gościem był architekt, cudotwórca tego sukcesu, Ireneusz Zarczuk. Jeszcze pamiątkowe zdjęcia. My tu zdaje się, że już powoli będziemy kończyć tą dzisiejszą transmisję. Jeśli ktoś powiedziałby mi jeszcze kilka miesięcy temu, że ostatnia nasza relacja przyjdzie nam w takiej formie, że będę państwa żegnał jako mistrz jesieni, pewnie bym w to nie uwierzył, ale to jest życie. No i jak widzimy, takie niespodzianki są również mile widziane. Dziękuję wszystkim za tą rundę jesienną. Pewnie spotkamy się jeszcze w niejednej transmisji, na niejednym spotkaniu z udziałem naszej drużyny. Niezwykle dumny, cieszący się, usatysfakcjonowany i szczęśliwy kończę już dzisiejszą transmisję, kończę całą tą niesamowitą rundę jesienną. Żegna Państwa pięknie skromny, czwartoligowy redaktor sportowy Bartłomiej Dudarewicz. Dziękuję i spotykamy się już na wiosnę.